Cześć, przychodzę z zakupami. Słuchajcie, kupiłam żel pod prysznic Isana oliwkowy. Sprawdźmy, jak pachnie. <clears throat> Mm, bardzo delikatnie, powiem Wam, jak taki balsam do ciała <clears throat> na opalanie. Ładnie, bardzo przyjemne. I oceanik, powiem Wam, kojarzy mi się z taka oceania iPhone'owa. No zdecydowanie jak kostka toaletowa. <clears throat> Dobra, nieważne. I pierwszy raz w życiu kupiłam nawilżający, spłukiwany papier toaletowy. Trzy kupiłam, zobaczymy, jak się sprawdzą. I to wszystko mnie wyniosło, kochani, sześćdziesiąt dwa złote. Także o, zobaczymy, jak się sprawdzi ten papier. Chociaż ja nigdy nie wrzucam ani chusteczek, ani nic, tylko ewentualnie papier papierowy, toaletowy do, do toalety. E, więc no, jakoś pewnie i tak wrzucę do, do kosza. No zobaczymy. Też ciekawa jestem, jak pachnie. Albo wiecie co, ja otworzę. Uuu, ale to mocno zamknięte jest. Czekajcie chwilę. Ale to jest zamknięte. Albo wszystkie takie pozamykane. O, już. Naciśnij, oderwij. O, zdecydowanie pachnie malinami. No, powiem wam. Zapach malinowy. O, pupcia będzie pachniała malinami. Nieźle. Dzięki wielkie za uwagę. Do usłyszenia, papa. Słuchajcie, dogrywka, bo jeszcze na Paragonie oczywiście jest e, Isana mydło. I on kosztuje sześć sześćdziesiąt pięć. Słuchajcie, mango exotic mango. Słuchajcie, pachnie to takimi żelkami o mango za smaku. Rewelacyjny, rewelacyjny. Mm, piękny. Już sobie Julka zaklikała i sobie zabiera do swojego mieszkanka studenckiego. Dzięki wielkie za uwagę. Do usłyszenia, papa.